Dzisiaj porozmawiajmy o czymś, co może być dla nas trudne i może nas ograniczać i blokować przed eksplozją potencjału, który w nas drzemie. Porozmawiajmy o lęku przed porażką. Chcę o tym lęku dzisiaj porozmawiać w trzech krokach. Po pierwsze, co czuje osoba, która doświadcza lęku przed porażką. Po drugie, pogadajmy o tym, jak dzieciństwo wpływa na nasze doświadczanie tego lęku. I po trzecie, wreszcie dojdźmy do tego, jak sobie konkretnie radzić z lękiem przed porażką. Powiem o tym w 9 krokach. Gotowy? Gotowa? Zaczynamy. Po pierwsze, potrzebujesz zlokalizować swój lęk. Dowiedzieć się tego, jak go odczuwasz. Nauczyć się tego, gdzie go odczuwasz. Jakie czujesz emocje, jakie objawy fizyczne w ciele czujesz. Bo co czuje osoba, która doświadcza lęku przed porażką? Jakie główne uczucie towarzyszy temu stanowi emocjonalnemu? Oczywiście lęk. Jeśli czujesz się przerażony z myślą o tym, że czeka cię jakieś niepowodzenie, że nie sprostasz innym oczekiwaniom, w ogóle czujesz się sparaliżowany wtedy, kiedy masz coś zrobić, bo już twoje myśli wybiegają w kierunku tego, że coś ci się nie uda, że sobie nie dasz rady. Towarzyszy temu brak pewności siebie. Lęk przed porażką naprawdę może mocno wpłynąć na twoje poczucie własnej wartości i na twoją pewność siebie. A to jest twoja wewnętrzna siła i potrzebujesz o nią dbać. Potrzebujesz dbać o swoje wewnętrzne przekonanie, że dasz sobie radę, że przejdziesz przez trudności, że jak cię coś spotka, to będziesz wiedzieć, co masz zrobić. Osoba, która doświadcza tego lęku, naprawdę zaczyna wątpić w swoje umiejętności i możliwości. Doświadczyłeś tego kiedyś? Zmagasz się z unikaniem sytuacji ryzykownych? A może w obliczu lęku przed porażką unikasz wyzwań, które wymagają ryzyka albo zdobycia nowych umiejętności? Czujesz opór przed tym? To, że czujemy lęk przed porażką, ma ogromny wpływ na to, jak my się zachowujemy. Bo pamiętacie o tym, już to znacie dobrze z moich filmów, że myśl powoduje emocje, a emocja wpływa na to, jak my działamy. Więc chęć unikania porażki może ograniczyć twoje możliwości, możliwości twojego rozwoju, a co za tym idzie, osiągania swoich celów, a co za tym idzie, spełniania swoich marzeń.
Kiedy czujesz stres i napięcie, to może być właśnie lęk przed tym, że masz coś do zrobienia, bo lęk przed porażką może powodować silny stres i napięcie. Możesz czuć presję, obawiać się, że nie spełnisz oczekiwań swoich albo innych ludzi. Lękowi przed porażką <laughs> towarzyszą objawy fizyczne. Lęk może wywołać przyspieszone bicie serca, wzmożone pocenie się, nudności, bóle głowy. Nagle jest ci niedobrze, boli cię głowa, bolą cię mięśnie, masz problemy z trawieniem. Co jeszcze może się dziać wtedy, kiedy jesteś w tym programie bania się tego, że coś ci się nie uda? Pojawiają się negatywne myśli. Jeśli doświadczasz lęku przed porażką, to możesz mieć tendencję do nakręcania się w negatywne scenariusze, skupiasz się na najgorszych scenariuszach. Ten lęk może powodować też w tobie taki defekt, że utożsamiasz swoją wartość, osobistą wartość z wynikiem swoich działań. Porażka może odbijać się na twoim poczuciu własnej wartości, a przecież ty jesteś wartością samą w sobie. Więc lęk przed porażką, który może powodować silne dążenie do doskonałości, on tak na dobrą sprawę niszczy twój potencjał, sprawia, że boisz się popełnienia błędów, a od tego strachu przed popełnieniem błędu już jest tylko skraweczek do perfekcjonizmu. Co jeszcze może być doświadczeniem osoby, która doświadcza lęku przed porażką? Możesz czuć się samotny, możesz mieć obawy przed innymi ludźmi, możesz mieć w sobie taki syndrom kłamcy, który boi się tego, że ludzie się dowiedzą, że wcale nie jesteś taki fajny, jakim się wydaje, bo sam o sobie źle myślisz. I wtedy unikasz dzielenia się z innymi ludźmi, a w defekcie czujesz się sam, czujesz się samotny. Po prostu jesteś osobą wartościową i popatrz, jak bardzo ten lęk, o którym opowiadam, może blokować twój potencjał, a masz do spełnienia misję na tym świecie. I intensywność i rodzaj odczuwanych emocji, które wiążą się z tym programem strachu przed porażką, one mogą być różne u innych ludzi, ale w konsekwencji one doprowadzają do tego, że blokujesz się przed spełnieniem swoich celów. Jeśli ten lęk cię paraliżuje w codziennym twoim życiu, jeśli nie możesz normalnie funkcjonować, to warto poszukać wsparcia psychologicznego, żeby skutecznie popracować nad jego przezwyciężeniem. Dzisiaj jeszcze przez chwilę, jak zostajesz ze mną, to pomyśl o tym, czy coś z tego masz, zaobserwuj to u siebie i jeśli to zaobserwujesz, to już jesteś zwycięzcą, bo jeśli jesteś świadomy czegoś, że to właśnie lęk przed porażką cię powstrzymuje przed spełnianiem swoich wizji, swoich marzeń, realizowaniem swoich celów, to będziesz mógł nad tym lękiem popracować, z tym lękiem popracować, odczuć go, doświadczyć i przyjąć go albo mu podziękować, powiedzieć: lęku, nie jesteś mi już potrzebny. A teraz kilka słów na temat tego, jak dzisiaj wygląda twoje życie w kontekście tego, jak byłeś wychowywany w domu. Jak dzieciństwo wpłynęło na twoje doświadczanie lęku przed porażką, dlatego że ono ma znaczący wpływ na twoje doświadczanie życia w życiu dorosłym. Wczesne doświadczenia, te zarówno pozytywne, jak i negatywne, one kształtują naszą osobowość, kształtują nasze poczucie własnej wartości, nasze przekonania kształtują, budują nasze strategie, powstają wtedy strategie radzenia sobie ze stresem, ze wszystkimi trudnymi sprawami. I dzisiaj opowiem o kilku sposobach, o kilku takich backgroundach, które mają wpływ na to, jak ty doświadczasz dzisiaj lęku przed porażką. Jakie były twoje relacje z rodzicami? Przyglądaj się temu, co się działo w twoim dzieciństwie, bo często znalezienie źródła twoich odczuć, których doświadczasz dzisiaj, bardzo przyspiesza pracę nad sobą, bardzo przyspiesza uwalnianie potencjału. Więc warto przyglądać się relacjom ze swoimi rodzicami, ze swoimi opiekunami, bo one mają kluczowe znaczenie w kształtowaniu poczucia bezpieczeństwa, zaufania u dziecka. Bo dzieci, które wychowywały się w atmosferze wsparcia, w atmosferze akceptacji i miłości, często rozwijają większe poczucie pewności siebie i są bardziej otwarte na podejmowanie ryzyka. Z drugiej strony dzieciaki z negatywnymi doświadczeniami w rodzinie mogą mieć niższą pewność siebie i bardziej wyraźny lęk przed porażką.
Kiedy nasi rodzice, a rodzice nasi nas kochali, nie byli doskonali, ale nas kochali i w tamtym momencie robili to, co umieli najlepiej. Jednak czasami było tak, że stawiali nam wysokie oczekiwania i mieli wysokie oczekiwania co do naszych sukcesów, co do osiągnięć swoich dzieci, po to, żeby, nie wiem, cieszyć się nami, czy cieszyć się, mieć z tego powodu radość. W każdym razie, jeżeli taka presja powstała, to ona jest naprawdę dobrą pożywką dla tego lęku, który przeżywamy jako dorośli ludzie. Dzieci, które czują, że muszą zawsze spełniać wymagania innych, mogą obawiać się niepowodzeń, które będą postrzegane jako rozczarowanie dla rodziców. Dzieciaki, które doświadczyły wielu porażek, bo też niektórzy z nas mogą być w takiej sytuacji, albo były bardzo krytykowane za niepowodzenia, mogły w sobie wykształcić silny lęk przed kolejnymi nieudanymi próbami. Ten lęk naprawdę możesz uwolnić. Nie musisz się bać. Dzisiaj już jesteś bezpieczny. Dzisiaj już ty sam oceniasz swoje postępy. Co jeszcze nam szkodzi jako dzieciom? Szkodzi nam i szkodziło nam porównywanie się z innymi dziećmi, szczególnie w kontekście sukcesów i osiągnięć. To mogło przyspieszyć wzrost twojego lęku przed porażką. Dzieci mogą obawiać się, że nie są wystarczająco dobre, nie dorównują innym i to obniża ich poczucie własnej wartości. Wiecie, dzisiaj społeczeństwo wartość przywiązuje do sukcesów i wyników. I to, w jaki sposób my jesteśmy kształtowani, czasami nieświadomie, sprawia, że odczuwamy presję i lęk przed tym, że coś nam może się nie udać. Bo środowisko, które promuje ideę, że porażka jest częścią procesu uczenia się, takie środowisko może pomóc w wychodzeniu z lęku przed niepowodzeniem. Zwróćcie na to uwagę. Możesz zatroszczyć się o to, żeby twoje środowisko promowało takie przekonanie, że porażka jest częścią sukcesu. Więc wtedy możesz naprawdę nie bać się tego, że coś ci się nie uda. Dzieci, które miały szansę doświadczać sukcesów i zdobywać pozytywne doświadczenia w dzieciństwie, mogą mieć większą pewność siebie. I dzisiaj mogą mieć poczucie, że są w stanie radzić sobie z wyzwaniami. Słuchajcie, sposób, w jaki rodzice lub opiekunowie radzili sobie z porażkami, ma też ogromny wpływ na to, jak my sobie radzimy ze stresem i lękiem. Bo widząc, że dorośli podejmują wyzwania, obserwując swoich rodziców, uczyliśmy się od nich, obserwując na przykład to, że porażka nie jest czymś strasznym, że można się z niej nauczyć, my się uczyliśmy tego samego. Tutaj następowało takie nazwane pojęcie przez psychologię modelowanie naszych zachowań. Tak byliśmy kształtowani i tego się uczyliśmy. Przez obserwowanie, przez doświadczanie, przez bycie w takich relacjach. Warto zaznaczyć, że każdy z nas jest inny, a wpływ dzieciństwa na nasze doświadczenie dzisiaj są naprawdę różne w zależności od wielu czynników. Przedstawiłam Wam kilka, po to, żeby zobaczyć, co z tego było Twoim doświadczeniem. Jednak to, co jest najważniejsze w tym wszystkim, to to, żebyś wiedziała, żebyś wiedział, że nieważne jaka była Twoja historia, Ty dzisiaj jesteś osobą, która ma największy wpływ na Twoje życie i Ty to życie możesz zmienić. Nie jesteś zdeterminowany tym, w jaki sposób kształtowali Cię Twoi rodzice. Chociaż może Twoje dzieciństwo nie było, nie przeżywałeś swojego dzieciństwa we wspierającym środowisku i bardzo sobie z tego powodu dzisiaj masz dużo, dużo lęków, dużo obaw. Identyfikujesz lęk przed porażką, o którym dzisiaj rozmawiamy. Możesz z tego wyjść, możesz sobie z tym poradzić. Jak to zrobić? Opowiem Ci o tym w 9 krokach. Po pierwsze, znormalizujmy lęk przed porażką, bo to jest powszechne uczucie. Ale ważne jest, żeby nauczyć się radzić sobie z nim, aby nie ograniczał naszych działań i celów. I kilka porad, które mogą Ci pomóc w poradzeniu sobie z lękiem przed porażką. Po pierwsze, przyjmij fakt, że porażki są naturalne. Pamiętaj, że każdy doświadcza porażek w życiu, nikt nie jest doskonały, a porażka jest częścią procesu uczenia się, jest częścią rozwoju. Po drugie, przeanalizuj swoje myśli. Być może masz tendencję do przesadzania, do malowania najgorszego scenariusza w swojej głowie, więc zastanów się, czy twoje obawy są uzasadnione i czy istnieją dowody na to, że coś pójdzie źle. Po trzecie, określ realistyczne cele. Jeśli znasz mój planer, to on ci pomoże. Upewnij się, że cele, które sobie stawiasz, są realistyczne i osiągalne. Postępuj krok po kroku. Cele krótkoterminowe mogą pomóc ci poczuć się mniej przytłoczonym. Zapraszam Cię na kurs 7 dni do celu. Na tym kursie dokładnie uczę tego, w jaki sposób pracować z ustalaniem sobie celów, bo jeżeli stawiamy sobie za wysokie cele, no to wtedy trudno jest nie spotkać się z tym, że poniesiemy porażkę i wtedy możemy znowu wpadać w to koło niskiego poczucia własnej wartości i bać się porażki.
Kolejny punkt, znajdź wsparcie. Porozmawiaj z zaufanymi osobami, które mogą cię wesprzeć i zrozumieć twoje obawy. Czasem podzielenie się swoimi lękami może pomóc ci w tym, że one po prostu się rozejdą jak chmury na niebie. Skoncentruj się na procesie, nie na wyniku. To jest kolejna zasada, która może ci pomóc w wychodzeniu z lęku przed porażką. Zamiast skupiać się wyłącznie na końcowym wyniku, zwróć uwagę na to, co możesz zrobić, aby się rozwijać i stawać się lepszym, lepszą. Skoncentruj się na swoich wysiłkach, na swoich postępach. No, oczywiście kluczem jest działanie, więc przełamuj lęk przez działanie. Często lęk przed porażką wynika z unikania danych sytuacji, które nas przerażają. Wyobraź sobie swoje najgorsze obawy i zastanów się, co może ci pomóc w ich pokonaniu. Działając mimo lęku, zyskasz pewność siebie. Odkryj przyczyny swojego lęku. Dzisiaj mówiłam o tym sporo. Jak zobaczysz, jak dotrzesz do tego, jak się zastanowisz, czy lęk przed porażką, ten dzisiejszy, wynika z wcześniejszych doświadczeń, czy może z niskiej pewności siebie, będzie ci łatwiej zadziałać. Poznanie przyczyn pozwala zrozumieć swój lęk i pracować nad jego uwolnieniem. Bardzo ważna rzecz teraz, nastaw uszy na to, co powiem. Uznaj porażki za naukę. Patrz na porażki jako na możliwość nauki i rozwoju, bo każda porażka może przynieść cenne lekcje, które pomogą ci w przyszłych działaniach. Każda porażka to jest lekcja, cenna lekcja dla ciebie. Kolejna bardzo ważna rzecz to samoakceptacja. Praktykuj samoakceptację. Akceptuj siebie bez względu na wyniki, które osiągasz. Nikt nie jest idealny, a porażki są częścią ludzkiego doświadczenia, mojego doświadczenia i twojego doświadczenia. Kolejna rzecz, pamiętaj o sukcesach. Przypomnij sobie swoje wcześniejsze osiągnięcia, co ci się udało, co zrobiłeś dobrze. Uświadom sobie, że potrafiłeś pokonać przeszkody i poradzić sobie z wyzwaniami w przeszłości. Na pewno takie sukcesy odniosłeś. Nie ma jednej magicznej metody na pozbycie się lęku przed porażką. Chodzi o regularną praktykę, chodzi o przyglądanie się sobie, chodzi o uważność, którą kierujesz względem siebie, względem tego, co czujesz. Dlaczego odkładasz rzeczy na później? Może na dnie tego jest lęk przed porażką. Dlaczego czujesz opór przed zrobieniem jakiegoś zadania? Może boisz się tego, że ci się nie uda.
Pamiętaj, wychodzenie z tego stanu emocjonalnego to proces, on wymaga czasu, wymaga zaangażowania, ale warto nad nim pracować, aby móc rozwijać się i realizować swoje cele. Ja jako coach, jako terapeuta jestem do Twojej dyspozycji, pomagam ludziom w tym, żeby realizowali swoje cele, żeby uwalniali swoje emocje, żeby mogli doświadczać szczęśliwego i spokojnego życia w oparciu o poczucie własnej wartości, w oparciu o mocny fundament życia, który sprawia, że nie boisz się tego, co będzie, bo wiesz, że dasz sobie radę, dlatego że w tobie jest ukryta moc i ta moc jest potężna. A dla wierzących powiem, że ta moc jest nam dana z góry. To tyle na dzisiaj. Bardzo dziękuję za Twoją obecność. Jeśli jesteś tutaj po raz pierwszy, zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału. Możesz mi puścić serduszko. Bardzo będę wdzięczna. Do usłyszenia.